Jako dzieciak marzyłem o swoim własnym komputerze. Oczywiście takie urządzenie kosztowało w latach dziewięćdziesiątych sporo gotówki. W połączeniu z ówczesnymi pensjami zmuszało nas do szukania alternatyw. Przed erą wszechobecnych portali aukcyjnych szukanie elektroniki używanej sprowadzało się do ogłoszeń w prasie. W każdy czwartek kupowałem jarmark i przeglądałem rubrykę używanej elektroniki. Dlaczego taki wstęp? Otóż lata temu nawet starszy sprzęt kosztował sporo. I to mimo swoich przepracowanych godzin i lat na karku. Komputery oczywiście gnały do przodu, ale ceny na rynku wtórnym rządziły się własnymi prawami. Wtedy nawet nie przyszłoby mi na myśl, że nadejdzie moment, kiedy dostanę P C za darmo. W tym filmie uratujemy komputer przed utylizacją i postaramy się nadać mu nowe życie. Ten materiał będzie jednym z kilku, gdzie przyjrzymy się tej maszynie, przetestujemy ją oraz maksymalnie rozbudujemy w oparciu o aktualny chipset. Dzisiaj sprawdzimy, czy ten komputer działa. Jeżeli będzie uszkodzony, przywrócimy go do życia i sprawdzimy, czy jest coś wart. Od razu jak otrzymałem sprzęt, przystąpiłem do sprawdzenia i sporządzenia notatek. Ściągnąłem boczną blachę i sprawdziłem, czy wszystko jest podłączone. O dziwo, pomimo swoich lat, komputer nie był bardzo zakurzony. Moim oczom ukazała się płyta na chipsecie nForce dwa. Oscyluję, że jest to płyta z przełomu dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy. Okazało się, że wszystko jest podłączone, więc nie zwlekając uruchomiłem komputer. Maszyna ruszyła, wiatraki zaczęły się kręcić, ale monitor nie wyświetla obrazu. Szybko wyłączyłem i zacząłem się zastanawiać. Docisnąłem grafikę, docisnąłem ramy, komputer wstał. Tutaj niestety pojawił się drugi problem. Artefakty. Obraz był całkowicie nieczytelny. Po szybkiej podmianie na inną kartę, która również była z odzysku, komputer wstał. Po uruchomieniu potwierdziłem model procesora. Był to A M D Athlon X P dwa tysiące sześćset plus, jeden gigabajt pamięci D D R jeden, dysk A T A sto dwadzieścia gigabajtów, mam też potencjalnie uszkodzonego GeForce'a F X pięć tysięcy siedemset, a także napęd D V D oraz nagrywarkę D V D, z tym, że ta ostatnia chyba też nie działa. W tamtym czasie, czyli około dwa tysiące trzeciego roku, pamiętam, że miałem Athlona X P tysiąc siedemset, pięćset dwanaście megabajtów D D R jeden i Radeona dziewięć tysięcy Pro. Na tym sprzęcie przeszedłem znamiennego Gothica dwa wraz z Nocą Kruka. Spędzając czas z tym komputerem, siła nostalgii zaczęła dawać o sobie znać. Ale i tak z tyłu głowy miałem problem uszkodzonego GeForce'a F X pięć tysięcy siedemset.
Naprawdę zależało mi na tym, aby reaktywować kartę. Gdyby się to tylko udało, byłby to całkiem ciekawy komputer z przełomu dwa tysiące trzeciego dwa tysiące czwartego. Postanowiłem więc wyczyścić G P U i wymienić na nim pastę termoprzewodzącą. Problem niestety istniał w dalszym ciągu. Monitor raczył moje oczy pionowymi paskami. Zdemontowałem grafikę i zacząłem myśleć. Czy istnieje jakaś metoda, aby znów ruszyła? Czy istnieje jakiś sposób, by przywrócić ją z powrotem do życia? Moje dedukcje okazały się bezskuteczne. I nagle dostrzegłem to. Karta okazała się przypalona w jednym miejscu. I wydaje mi się, że niestety, ale nigdy jej nie uruchomię. Przystąpiłem więc do czyszczenia komputera. W środku znalazłem jeszcze Sound Blaster Audigy dwa. Swego czasu marzenie każdego znanego mi miłośnika muzyki. Po rozkręceniu sprzętu i dokładnym wyczyszczeniu przystąpiłem do instalacji Windowsa X P. Przyznam, że w przeciągu ostatnich dwóch miesięcy mam z nim większą styczność niż przez ostatnie lata. Po zainstalowaniu systemu wszystko działa jak należy. Żałuję, że zamiast GeForce'a F X muszę zadowolić się Radeonem dziewięć tysięcy Pro, który swego czasu był całkiem dobrym budżetowcem, ale niestety nie dorównuje GeForce'owi pięć tysięcy siedemset. Ładnie komponowałby się z resztą podzespołów. Niestety nie mam na to wpływu, co oczywiście skłoniło mnie, aby przeistoczyć ten komputer w demona prędkości ówczesnej epoki. Ale póki co czeka mnie sporo testów, aby przypomnieć sobie, do czego mój nowy stary komputer jest zdolny. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, tchniemy w ten komputer nowe życie. Tymczasem zastanawiam się nad tym, ile taki komputer może obecnie kosztować. Czym prędzej sprawdziłem ceny. Obudowa to oczywiście wartość symbolicznego piwa. O dziwo, taka sama płyta główna, tylko że uszkodzona, kosztuje około sześćdziesiąt złotych. W sumie myślę, że sprawna raczej też będzie oscylować w takim przedziale cenowym. Chociaż w sumie widziałem egzemplarze Epoxa na nForce dwa za około sto pięćdziesiąt złotych. Ale realnie myślę, że nikt nie zapłaci za taką płytę takiej kwoty. Chociaż chciałbym się mylić. Dwie kości pamięci pięćset dwanaście mega to jakieś dwadzieścia złotych. Dysk A T A sto dwadzieścia gigabajtów to powiedzmy trzydzieści złotych. Zasilacz około dziesięć złotych. Napędy w tym stanie raczej też nie reprezentują wartości. Zostaje nam Radeon dziewięć tysięcy Pro. Wliczam go do wyceny, gdyż też otrzymałem go w pakiecie. A wyobraźcie sobie, że ten skubaniec potrafi nawet kosztować sześćdziesiąt złotych. Więc gdyby sprzedać ten komputer na części, zyskać możemy nawet sto osiemdziesiąt złotych. Ale ja na szczęście widzę dla niego nieco inną przyszłość. Póki co chciałbym zainstalować na nim kilka gier i je przetestować. A także ulepszyć jego parametry do maksymalnych, na jakie pozwala płyta z chipsetem nForce dwa.
Szczerze jestem zadowolony z tego komputera. Mimo swoich sporych gabarytów przypadł mi do gustu. Przywołał wiele wspomnień z moich nastoletnich czasów. W tamtych latach posiadałem płytę na tym samym chipsecie, tylko od Epoxa. I nie ukrywam, że była to moja pierwsza samodzielnie złożona skrzynka. Nawet nie wiesz, jaki to był stres, gdy montowałem chłodzenie na swoim procesorze A M D. Tak się bałem, żeby nie uszkodzić rdzenia. W głowie się nie mieści, że to już tyle lat, a ja dalej pamiętam, jakby to było wczoraj. Poza wiekiem jednak zamiłowanie do sprzętu dalej się nie zmieniło. Z mojej strony niestety to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że materiał Ci się spodobał. I mam do Ciebie ogromną prośbę. Daj znać w komentarzu, jaki był Twój pierwszy komputer i jaką pierwszą grę na nim zainstalowałeś. Do zobaczenia, moi mili. Widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć.